Dalej mamy niedzielę, 1 marca. Po powrocie do domu z jednego wypadu wyskoczyłem pokopać niedaleko pod domem. I oto wynik poszukiwań. Jakiś guzik, gaciak, zjedzony medalik aluminiowy. Wyskoczyły też dwie boratynki. To będzie szeląg litewski prawdopodobnie. Też byle jaki. To boratynka koronna. Widać tutaj orzełka. I też dwie kopiejki z 1877 roku. To będzie jeszcze car 1877, Aleksander II. Zdaje się. Bo w 1887 doszło do bitwy pod Plewną. Ale nie to jest najważniejsze, bo tuż za tą miedzą skoczyła mi monetka przed chwilą dosłownie, zanim tu przyszłem. Bardzo ładna. Szeląg miejski, toruński. O, przekręcimy go. Solidus Civitatis Toruniensis z 1761 roku. August III Sas. Monogram AR ukoronowany. Piękna data. Z drugiej strony też zresztą niczego sobie. A, i znalazł się też grosik Augusta III w stanie agonalnym. Badziewiasty. No, gdzieś główkę powinno być widać. No i będziemy szukać dalej. Może coś jeszcze wyskoczy. A tutaj mamy gruszę, prasłowiańską gruszę, która chroni w swych konarach plebejskiego uciekiniera. <laughs> Na razie.